Witam Was z serca Borów Tucholskich, gdzie marzenia zamieniam w rzeczywistość. Dawno mi nie było na tym kanale. Przyznam, że lato mnie trochę rozprężyło i rozleniwiło, a tymczasem w Różanej Zagrodzie się dzieje i będzie się działo całkiem sporo tej jesieni. <clears throat> Chciałam Was dzisiaj zaprosić do małego spaceru po mojej plantacji. Pokażę Wam, co w tej chwili się dzieje na moim polu i jakie mam plany, jeśli chodzi o najbliższe miesiące, szczególnie jeśli chodzi o wrzesień i październik. Przejdźmy może najpierw do kwietnej łąki. Nagrałam taki filmik, jak zrobić kwietną łąkę bez odchwaszczania i bez um, pielenia, bez jakichś środków chemicznych. Możecie sobie znaleźć w mojej historii. Natomiast chciałam Wam pokazać, jak ta kwietna łąka wygląda w chwili obecnej. Większość roślin kwitnących już przekwitła. Dosyć mocno mi zarosła różnego rodzaju chwastami, oprócz tych pożytecznych roślin, które chciałam, miododajnych. Jest też mnóstwo chwastów. Popełniłam przy organizacji tej kwietnej łąki kilka błędów i na ten temat nagram osobny filmik, bo myślę sobie, że jeśli ktoś chciałby w przyszłym roku mieć piękną, kwitnącą łąkę, to warto pomyśleć o tym już teraz. A co jeszcze na mojej łące kwitnie? No kwitną pięknie słoneczniki. Myślę, że jeszcze przez jakiś czas będą cieszyć oczy. Ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że mam około półtora hektara ziemi i na części tej ziemi posadzone są róże z rodzaju rosa rugosa, ale do tego przejdziemy później. Natomiast pozostała część, pozostałą część obsiewam różnymi roślinami, które mają za zadanie poprawić strukturę gleby, dokarmić ją, wzbogacić o mikro i makroelementy oraz materię organiczną. Przypomnę, że działka, którą kupiłam już to będzie prawie dwa lata temu, była piętnaście lat, ta ziemia była przez piętnaście lat nieuprawiana, ziemia była zdegradowana i poza tym jest to ziemia bardzo słabej klasy, szóstej klasy, piaszczysta, przepuszczalna i na tym wymaga ona pewnych zabiegów, żeby cokolwiek tutaj rosło. W tamtym roku na części mojego pola jako poplon wysiałam najpierw łubin, potem gorczycę, natomiast w tym roku do lipca Było tutaj żyto ozime, które potem zostało przetalerzowane, a na jego miejsce została wysiana gryka. I tą grykę właśnie za moimi plecami widzicie w tej chwili. Pięknie wyrosła, zakwitła, w zasadzie można by ją zebrać, gdybym miała czym. Zobaczcie, gryka już dała nasionka i można by jej się pokusić i zebrać. No ja nie mam tutaj maszyn takich, które mogłabym wykorzystać do zbioru. Byłoby to nieopłacalne kompletnie. Natomiast e, ta część pola w tym roku, we wrześniu, zostanie przetalerzowana, czyli te rośliny zasilą znowu glebę, a na to miejsce zamierzam wysiać rumianek. Rumianek pospolity, który w przyszłym roku zbiorę, wysuszę i będzie stanowił doskonałą bazę do herbatek leczniczych. O tyle będzie wartościowy, że na moim polu nie stosuję żadnych herbicydów ani pestycydów, żadnych środków ochrony roślin, dzięki czemu rośliny tutaj uprawiane są w stu procentach zdrowe i ekologiczne. Chciałabym tutaj jeszcze dodać kilka słów na temat tego, dlaczego stosuję poplony. W części pola mam wysadzone sadzonki róży pomarszczonej, ale tam również w międzyrzędzia stosuję inne uprawy równoległe, do tego przejdziemy potem. Natomiast no, połowę przynajmniej mojej plantacji, a to będzie z jakieś zero przecinek siedem hektara, jeszcze nie jest niczym obsadzone, natomiast nie mogę pozwolić na to, żeby ta ziemia leżała totalnie odłogiem i była goła. Z kilku względów. Z tego względu, że rozpanoszyłyby się tutaj chwasty, po drugie mm, zaczęłaby ta ziemia znowu ubożeć, substancje organiczne byłyby z niej wymywane, ponieważ jak mówię, jest to ziemia pierwszej klasy, a więc ulegałaby bardzo szybko zarówno erozji wodnej, jak i erozji wietrznej, czyli wiatr wywiewałby znowu z jej powierzchni te wartościowe składniki, które mi zależy, żeby je zatrzymać. Poza tym system korzeniowy roślin, które tutaj uprawiam, powoduje, że woda, która jest w głębszych warstwach, jest jakby podciągana do ich wierzchnich warstw, a więc chroni tą ziemię przed przesuszeniem. Liście i same rośliny również stanowią jakieś zacienienie, dzięki czemu znowu ta ziemia tak nie wysycha. No i kolejna historia to to, że również te rośliny pobierają z głębszych warstw substancje organiczne, substancje minerały, które tam bardzo łatwo są wymywane. Więc jest szereg korzyści ze stosowania poplonów, poza tym, że teraz, kiedy te rośliny zostaną przetalerzowane, doskonale zasilą glebę w rozkładającą się materię organiczną, która będzie pożytkiem również dla wielu organizmów tam żyjących. I dzięki czemu poprawi się również struktura tej gleby. Chciałabym tutaj również dodać, że w tamtym roku jesienią wysiałam żyto ozime, które genialnie spełniło swoją rolę fitosanitarną i odchwaściło mi moje pole. Zobaczcie, między roślinami gryki praktycznie nie ma żadnych chwastów. Nie, tutaj dodam, nie stosowałam żadnych środków ochrony roślin, ani żadnych ym, herbicydów, które miałyby te chwasty niszczyć. Są to wyłącznie zabiegi po prostu dobrze stosowanych po sobie upraw. Myślę, że tą całą dobrą pracę, y, którą wykonało żyto, żyto jest świetnym, wysianie żyta ozimego bardzo dobrze eliminuje perz, z którym często walczymy bez większego skutku. Jeżeli macie jakiś fragment działki, którą, gdzie walczycie z perzem, spróbujcie tej jesieni wysiać żyto ozime, a potem sobie na wiosnę to glebogryzarką prze, przemielić, zmulczować i wtedy wysiać te rośliny, które chcecie uprawiać w przyszłym roku. Dobra, no to po mojej lewej, czyli w tej części pola zamierzam wysiać rumianek, natomiast na tą część pola po przetalerzowaniu tej gryki w tym roku zamierzam nasadzić kolejne sadzonki róży. Będzie to kolejnych dwa tysiące krzaków. Jak wiecie, w tamtym roku już róże zadomowiły się w różanej zagrodzie. Wszystkie sadzonki się przyjęły. Nie zakwitły mi za bardzo rozy rugozy, czyli róża pomarszczona, którą sadziliśmy w październiku, bardzo słabo kwitła. Zastanawiałam się, z jakiego powodu. I tutaj przy, po konsultacjach doszliśmy do wniosku, że jest to efekt tego, że roślina no być może była dość osłabiona po, i cała jej energia poszła w ukorzenianie się, no i po prostu wzmacnianie. Liczę na to, że w przyszłym roku ten efekt i to kwitnienie będzie lepsze. Natomiast jak wiecie, na wiosnę posadziłam trzysta sztuk róż historycznych, a głównie damasceńska i stulistna. I te róże, o dziwo, przepięknie mi zakwitły. Są też filmiki, do których możecie się cofnąć, żeby zobaczyć.
Po przekwitnięciu w tej chwili te krzaczki wyglądają w taki sposób, a więc całkiem, całkiem dobrze. Byłam zadowolona. Co zrobiłam inaczej w przypadku tych róż historycznych, czego nie zrobiłam w przypadku róży pomarszczonej. Na wiosnę, kiedy sadziliśmy te krzaki, zasiliłam je obornikiem i myślę, że to spowodowało, że one lepiej czy efektywniej zakwitły niż roza rugoza, która takiego wzmocnienia na wiosnę nie dostała. Jak widzicie, pasy róży, które są sadzone w takim odstępie półtora metra, są oddzielone szerszym pasem międzyrzędziem o trzymetrowej szerokości, gdzie w tym roku wysiałam facelię dla pszczółek. Ona już przekwitła i zobaczcie, już też można by pokusić się o zbieranie nasionek. No teraz kilka dni padało, więc one się tak nie wysypują, ale jak się potrze troszeczkę te roślinki, to widać, że wysypują się z nich nasionka. No czeka mnie teraz trochę takiej ręcznej pracy, bo zamierzam te kłosy pozbierać ręcznie i odzyskać część nasion do wysiewu przyszłorocznego. Pewnie część tutaj sama się wysieje i, i będzie i na nowo zakwitnie w przyszłym roku. Ale jaki, jakie plany mam na przyszły rok na międzyrzędzia? Jak widzicie za mną pas róży pomarszczonej tutaj akurat w tym przypadku, który jest wyściółkowany słomą. Ta słoma przerasta, przerasta chwastami. W niektórych miejscach lepiej, w innych miejscach gorzej chroni. I tutaj z pewnością będę miała dużo pracy w okresie jesienno-zimowym, bo zamierzam te całe pasy wyłożyć kartonami, a te kartony dodatkowo zabezpieczyć agrowłókniną. Dzięki temu mam absolutną pewność, że żadne rośliny spod spodu nie przebiją mi się przed, przez taką warstwę. Testowałam to już w momencie, kiedy mm, tworzyłam bazę pod kwietną łąkę i wiem, że zasłonięcie kartonami i przykrycie dodatkowo agrowłókniną daje doskonałe efekty. Natomiast co tutaj jeszcze w międzyrzędzia zamierzam wysiać? No międzyrzędzia między moimi różami mam spore, bo one mają trzy metry szerokości. I o ile w tamtym roku była facelia i obawiam się, że w tych miejscach, gdzie ta facelia ciągle była wysiana, w przyszłym roku ona po prostu sama się wysieje. Natomiast tam, gdzie nie udało mi się wysłać, wysiać facelii, a takich miejsc też mam kilka, wysieję nagietek lekarski, który również będę zbierać i suszyć jako wartościowy jako wartościową roślinę zielarską, którą będzie można, myślę, kupić już w Różanej Zagrodzie. Co jeszcze ciekawego w Różanej Zagrodzie się wydarzyło? Chciałam Wam pokazać taką kwietną łąkę, którą tutaj tak mimochodem e, zrobiłam. Mam tu taki obszar pod płotem, który graniczy z moim sąsiadem. Za płotem mam sosny, w związku z czym niewiele tutaj chce rosnąć. Te, te sosny, jak widzicie, one są w granicy e, mojego ogrodzenia. A więc spada tutaj igliwie, szyszki i w dużym stopniu one zakwaszają glebę. Ale postanowiłam sobie jednak ten pas ziemi przy płocie wzdłuż mojego, wzdłuż granicy działki w jakiś sposób zagospodarować. W przypadku tego fragmentu ziemi nie siliłam się tutaj na jakieś dodatkowe nawożenie ziemi, na jakieś dodatkowe prace. Po prostu wsadzałam, co mi do głowy przyszło, wysiałam trochę nasion z kwietnej łąki i po prostu sobie rosło. I co się sprawdziło? Tutaj kilka uwag. Ziemia w tym miejscu jest zakwaszona, bo mam w sąsiedztwie sosny. Jest też niezwykle sucha. Tutaj jak nie pada deszcz, to jest dosłownie Sahara. Co mi się udało? Zobaczcie, świetnie sobie poradził tymianek, macierzanka i to faktycznie przetrwało największe susze, które mieliśmy w sierpniu, gdzie przez kilka chyba tygodni nie spadła kropla deszczu, to tymianek i macierzanka zwyczajnie sobie przetrwały. Rozmaryn. Rozmaryn też świetnie sobie tutaj radzi. Jestem aż zdziwiona, że tak doskonale sobie radzi w tej naprawdę ubogiej ziemi i bardzo suchej. Mięta. Mięta też jak chwast radzi sobie świetnie. Oczywiście turki, turki wszędobylskie, które po prostu radzą sobie na każdej ziemi. Jest to bardzo wdzięczna roślina, a przy tym jest to roślina zielarska. Odsyłam tych, którzy są zainteresowani, na co te aksamitki działają. Naprawdę warto poczytać. Z takich roślin, które widzę, że doskonale się przyjęły w tej ziemi, również są floksy. Floksy małe, które zasadziłam wiosną i one przetrwały. Po przekwitnięciu doskonale sobie radzą w tej ziemi. Oraz oregano. Zobaczcie, oregano również przetrwało. Mało tego, mam tutaj problem w tej części właśnie przy płocie z mrówkami. Przeczytałam ostatnio, że jedną z metod na takie mrówki, z którymi sobie nie możemy poradzić, jest sproszkowane oregano, którymi możemy posypywać miejsca, ponoć mrówki nie lubią tego zapachu. I muszę Wam powiedzieć, ponieważ miałam dużo sadzonek oregano, ja sobie posadziłam je w różnych miejscach że zauważyłam, że faktycznie jakby tych mrówek jest mniej. W związku z tym może oregano to jest bardzo dobra przyprawa, żeby nie tylko służyła w naszej kuchni, ale również pomagała nam wypłoszyć niechcianych gości, jeśli się nam rozpanoszyły w miejscach, których niekoniecznie je chcemy. I tutaj znowu jest floks, a tutaj zobaczcie kępa macierzanki. Także jeżeli macie takie miejsca na swojej działce, gdzie jest bardzo sucha ziemia, gdzie jest mało wody, to świetnie się sprawdzają właśnie macierzanki, tymianek. Tu gdzieś mignęło mi też e, włoskie magi, czyli generalnie rośliny z basenu Morza Śródziemnego, zioła e, olejkowe, świetnie sobie tutaj radzą na takich niekorzystnych warunkach. Również facelia tutaj sobie świetnie poradziła, ona już w tej chwili przekwitła, ale była to dominująca roślina, która przetrwała na tych suchotach, że tak się wyraża. Tutaj kolejna macierzanka. A teraz sobie przejdźmy na mój zagon, zagon permakulturowy. No już w tej chwili mój zagon permakulturowy jest ogołocony. Została jeszcze marchewka i pietruszka, trochę buraczków oraz koper. Buraczki sobie jeszcze tam rosną. Natomiast pozostałe uprawy, a był tutaj groszek cukrowy, była cebulka dymka, była kalarepka, zostały już zebrane. Ja ten mój kopiec w tej chwili zarzuciłam, jak widzicie, warstwą wyrwanych chwastów. I w tej chwili to tak zostawię na zimę. Niech sobie po prostu te rośliny rozkładają się i zasilają mój kopiec. A na wiosnę, a na wiosnę się zobaczy, co z tym dalej zrobię. Tak więc, kochani, tyle w Różanej Zagrodzie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce i opowiem Wam, jakie błędy zrobiłam przy zakładaniu kwietnej łąki i co bym zrobiła inaczej w przyszłym roku i może zrobię. Kolejny filmik będzie o ściółkowaniu, również jego roli i pokażę Wam efekty ściółkowania moje. Również pokażę, co zadziałało, a co moim zdaniem nie zadziałało. Zamierzam również nagrać filmik na temat sadzenia, bo będziemy sadzić róże w październiku, więc myślę, że fajny filmik z sadzenia również powstanie i tutaj również pewne rzeczy chcę zrobić nieco inaczej niż w tamtym roku. A więc materiału do śledzenia będzie sporo. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mówiła do Was Aneta z Różanej Zagrody. Pa, pa!